Witam, pozdrawiam. Tyle już skleiłem groma. Mam skończony cały pokład górny. Także okręt jest w ogóle niedopracowany. Jest w ogóle jest całkiem inaczej niż powinien być w ogóle skonstruowany. Tym bardziej, że ciężko się go robi, ponieważ dużo części ma po prostu bez tych białych pasków, bez tych po prostu łączników. Po prostu tak tą torpedę, nie? Żadnych, żadna część nie ma tych łączników. Nawet te, widzicie, budówki w ogóle, wszystkie części są tak po prostu, to jest akurat maszt yy, śródokręcia, ja ten maszt zrobiłem też kartonowy sobie. Tak właśnie wyglądał maszt ten główny, kartonowy. Po prostu te części skleiłem do siebie, a potem wycinałem te paski. No i po wycięciu pasków jest taki maszt. To jest pierwszy mój maszt w całości kartonowy, nie drucików, w ogóle nie było tu żadnych szablonów, jeżeli chodzi o maszt. No, wszystkie części są w ogóle y, zaprojektowane normalnie, nie ma żadnych na przykład tych pasków białych, tych łączników, tak jak jest w innych modelach. Takie paski na przykład, nie? Żeby to można było dokleić, albo nawet paski do środka, także gdyby nie ten klej uchu, no to miałbym z butaprenem na pewno problemy. Także dużo takich, wszystkie części w ogóle są takie, że nie mają łączników. W ogóle też jest trochę źle zaprojektowany, ponieważ na książce w ogóle, tak jak i w modelu, cykluję go w skali jeden czterysta. Po prostu są części, które są niedopasowane i są całkiem inne niż powinny być i są, można powiedzieć, tak zaprojektowane, można powiedzieć tak na prostacko, nie? Antenki y, też tutaj na kominie są tak jak tutaj, taki niebieski, mam taki drucik, to samo zrobiłem na błyskawicy. Dlatego powiedziałem sobie, że będzie jednakowy, bo i tak one tu będą stały. Relinki mam zrobione tylko dotąd na razie. Tutaj dopiero zrobię, jak już skończę tutaj kleić te wszystkie części. Skleiłem sobie dotąd, bo tylko już będzie wyczuł ten torped, a tutaj będzie przy, y, stał przy burzy. To akurat tutaj będzie w tym miejscu, tak jak tutaj jest ta przerwa, będzie ten pomost cały, nie? Tu mi się to, ten pasek odkleił, ale to sobie przykleję.
Także tak wyszedł, także fajnie nawet wychodzi. Dlatego właśnie mówię, że jak będę kleił yy, yy, wichra bliźniaka, to wichra będę już starał się zaglądać na książkę i będę robił go dokładnie z książki. Także zobaczycie trochę różnicy, z jakim yy, z problemem tutaj oni po prostu się pomylili. Ale ja postanowiłem, że Groma to sobie skleję tak jak jest, tak jak autor zrobił na małym modelarzu. Jest to Mały Modelarz, wydanie sześć tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem. Jak wiecie, kupiłem sobie dwa takie modele, także jednego będę miał Groma, drugiego Wichra. No Grom będzie miał ciemniejszy pokład, ciemniejsze pokłady jest Groma, także tu jest historia i opis, nawet na to nie zaglądam. Akurat y, na ten obrazek główny, pomocniczy, to mam tutaj przypięte na tym. Tutaj, także zaraz wam pokażę drugą stronę. Także tutaj mam właśnie ten rysunek pomocniczy wpięty. A tutaj właśnie sobie zakreślam to, co już skleiłem, ponieważ łatwiej mi potem szukać. Teraz właśnie będę robił torpedy, a potem będę szedł na nadbudówkę śródokręcia, tam też będzie komin, też będzie maszt kartonowy, także pierwszy raz w ogóle kleję modele od lat dziewięćdziesiątych kartonowe, te okręty, to pierwszy raz po prostu skleiłem sobie maszt oryginalny kartonowy. No. Pomyślałem sobie, że spróbuję najwyżej. Gdyby mi nie wyszedł, to wtedy bym sobie zrobił z drucików, no ale akurat udało mi się to wszystko fajnie wyciąć. Także fajny maszt wyszedł mi i to w dodatku kartonowy. Już zostało z środka wszystko powycinane. No wiadomo, że pomalowałem go na czarno, ponieważ na błyskawicy, na burzy są maszty czarne, a gdybym po prostu zostawił szare, a zrobił retusz, to by maszt był po prostu taki szaro-czarny, to by nieładnie wyglądał. Tutaj jest taka łódź motorowa, motorówka, a z drugiej strony mamy tu działko czterdzieści milimetrów. czterdzieści, zaraz zobaczę, bo już rachubę straciłem, ale to sobie zobaczę w książce, czy to sto trzydzieści są tu armaty na pewno główne. To nawet jest też ten model z mojego modelarza. Tutaj skleił też widzę, zrobił sobie retusz i też kartonowe maszty są. Z tego co widać, tutaj właśnie mamy cztery armaty sto trzydzieści milimetrów, dwie armaty osiemdziesiąt pięć milimetrów i siedem działek przeciwlotniczych kaliber trzydzieści siedem milimetrów. Tak właśnie trzydzieści siedem milimetrów, bo one potem były właśnie w ten sposób.
Także tutaj, jak widzicie, olinowanie <clears throat> w małym modelarzu w ogóle nie ma nic na temat olinowania, czy nawet na rysunkach tutaj nic, zero pokazane, jak ma być olinowanie. Po prostu nic tutaj nie ma na temat olinowania. Tak samo na tych rysunkach pomocniczych tutaj, tych głównych, olinowania nie ma. Powiem Wam, że tu jest takie olinowanie pojedyncze i właśnie w skali jeden czterysta miałem właśnie pokazane to olinowanie, ale całe szczęście tu jest też okręt, wydruk, a czy taki okręt zrobiony w trzy D i tutaj olinowanie jest. No i ja tak właśnie staram się to olinowanie robić. Wiadomo, że okręt jak ma olinowanie, dużo lepiej wygląda. No wichra na pewno będę robił, to będę zaglądał dokładnie, dokładnie będę zaglądał na te rysunki tutaj i będę robił według tych rysunków, także potem jak zaprezentuję wichra, będę prezentował, będę kleił, to wam to zobaczycie, które części tu są źle po prostu zaprojektowane, jak powinny być. Ale postanowiłem sobie, że Groma skleję sobie tak, jak autor go zaprojektował. I tutaj mamy z tej strony dwie łódeczki. Łódki oczywiście zakryte derą. Też działko trzydzieści siedem metrów mamy tutaj, działko tutaj, także relinki. <clears throat> Także o, kamera mi zeszła. Także relinki. Oczywiście relinki to mam właśnie yy, kupione na W A K, także będę musiał sobie dokupić, bo mi braknie na wichra, a czy no może jeszcze tyle mi zostało relinków, drabinek, także będą jeszcze tu wykorzystane. Na wichra jeszcze mi starczy, no niestety na Warszawę już raczej nie, ale zobaczyłem, że na wydawnictwie G P M są kompletne relinki do Warszawy, bo akurat do Groma dwa i Wichra dwa nie mogłem znaleźć, ale do Warszawy są. To sobie właśnie będę chciał kupić. No Grom to jest niszczyciel projektu trzydzieści bis radziecki, który był w początku w dzierżawie przez Polaków, ale jak się kończyła umowa, to był taki zapis, że Polska ma je odkupić, no i odkupiła te okręty.
Także elegancko, także bardzo mi się podoba, fajnie nawet wychodzi. Także powiem wam, że nawet jak na maszt kartonowy to fajnie wychodzi. Maszt w całości kartonowy. Myślałem, że mi nie wyjdzie, ale udało się wszystko fajnie ze środka powycinać. Dzięki Jackowi, bo mi dał nożyki takie lepsze niż ja mam, bo ja miałem, mam nożyk, używam do tapet, używałem, a teraz używam nożyk od Jacka, kolegi. Używam takiego nożyka, także jest fajnie mi się wycina, także można powiedzieć, że dzięki Jackowi to trochę mi się lepiej te wycina te, bo wycinając yy, po prostu noż, nożem do tapet to po prostu wycinałem punktami, żeby nie najechać. No ale te metalowe linki też się fajnie nadają. Linijki. Tutaj właśnie widzicie, jak wygląda olinowanie z tego masztu kartonowego. Także o, to tak fajnie widać. Olinowanie jest. O, także bardzo ładnie. Tutaj może będzie lepiej widać o, olinowanie na tylnym. Tutaj. No oczywiście, że olinowanie jeszcze pójdzie na tym maszt śródokręcia. Na tył. Tutaj zrobię takie linki, ale na wichrze po prostu te linki też będą trochę inaczej, bo po prostu są takie części, których na przykład tutaj na gromie nie ma zaprojektowanych i autor tego nie zrobił, a ja będę chciał po prostu na wichrze to zrobić, dlatego dojdzie jeszcze olinowanie tutaj jeszcze jedno z przodu, ponieważ dojdzie tu jakaś część, którą będę musiał zrobić tak jak jest na rysunku w tej książce, bo tutaj po prostu no jest, no jest tak, na, tak jak na grupie modelarskiej tam właśnie pisali, że tego groma w ogóle jest po prostu niedopracowany. No ciężko się go klei, bo aż no ciężko, no dzięki temu klejuchu to fajnie wszystko łapie, no ale po prostu okręt w ogóle żadnej części nie ma tych po prostu tych białych zakładek, żeby można było na przykład łączyć. Po prostu takie czasami po prostu robię tak, że po prostu wycinam sobie paski, no i łączę sobie i tymi pineskami sobie spinam. Także okręt fajnie wygląda, zaczyna wyglądać. Także pokład górny jest cały skończony. Wszystko na nim jest już przyklejone. Także teraz będę jechał ten pokład co jest niżej. Także fajnie, fajnie, bardzo mi się podoba ten okręt. Także fajnie jest zrobiony.
Także te anteny, dużo anten ma ten wicher. Warszawa będzie miała jeszcze więcej tych anten, anten radarów, ale wicher ma tyle, znaczy grom. Także potem jak właśnie będę tego wichra robił, to zobaczycie, jak będę film nagrywał, które części nie były, nie, tutaj nie ma, w ogóle jest źle zaprojektowany. W ogóle nawet mogę powiedzieć wam o tej części tutaj, nie? Ten pokładzik do góry tutaj i to, to jest po prostu źle zrobione. Także ja to będę musiał na wichrze potem wycinać, docinać, to doklejać, tak będzie trochę tak jak powinno być. Nie wiem, dlaczego autor tak y, zrobił, ale no, no nie szkodzi. Ja powiedziałem sobie, że Groma sobie zrobię tak jak ten autor sobie zrobił, tak jak już został zaprojektowany. No jak potem już dokończę, to będą jeszcze marynarze, będą malowane. Marynarze maluję właśnie na tych, tutaj sobie za głowę łapię, do góry nogami za głowę, bo głowy nie maluję i jeszcze mi zostało trochę tych ludzików z Chin. Także te marynarze pójdą na wichra i groma. I trzeba będzie zaś marynarzy trochę dokupić, ale to już kupię te fototrawione oryginalnych marynarzy. Bo specjalnie kupiłem te ludziki, żeby mieć właśnie tam przy tym porcie, nie? Normalnych mieszkańców. No wiadomo, że te, które są na okręcie, to są malowane, żeby miały kolor tych mundurów, tak jak mam akurat. Wiadomo, też widziałem marynarzy są na, na biało, ale akurat ja ubieram ich na tych ciemno, żeby jednakowo wyglądali. Także no zobaczymy. No, okręt mi się fajnie, fajna nadbudówka w ogóle, te części. Także fajnie jest zrobiony. Pięknie wygląda. Także trochę pokład będzie ciemniejszy od wichra i będą też części w ogóle trochę inaczej. Tutaj jest zaznaczone, także tutaj będzie w ten sposób i będzie przycumowany grom do burzy. Też, te, też takie cumy porobię. Zanim go tutaj tak yy, dam, to będę musiał obijacze, od, odbijacze przykleić. Teraz będę, tu mam jeszcze trochę stoperów. O, tu mam trochę jeszcze stoperów, to będę musiał dokupić, bo te wszystkie, bo te stopery, te cztery dam między błyskaw-, między burzę a groma. A będę musiał dokupić takie stopery jeszcze, żeby dać yy, odbijacze między wichrem a Warszawą. Odbijacze są, no wszędzie odbijacze są, pona, wiszą na linach te odbijacze.
Bo okręty właśnie takie odbijacze mają. Nawet można zobaczyć, jak ktoś będzie w, na porcie, na okręcie Muzeum Błyskawica, to tam właśnie też takie beczki, takie wielkie odbijacze są między Błyskawicą a portem. Tak właśnie fajnie zrobione z opon. No tak jak już widzicie, no mam już tyle zrobionego groma. Także fajnie, fajnie. Tu góra tak też antenki dwie. Są anteny. O, tu. Dałem sobie relinki do góry, bo akurat tutaj też relinki są. Znaczy te relinki to tutaj widzicie nie ma ich, nie? Nie ma relinków tutaj do góry. Ale są, ale są w książce, dlatego ja sobie w książce zobaczyłem, że są. O, widzicie, relinki do góry. I dlatego właśnie postanowiłem sobie też relinki dać tutaj, żeby to chociaż wyglądało bardziej efektownie. Relinki musiałem dać, nie? A tak resztę robię po prostu według... Chodzi o te części różne, to robię tak jak autor sobie przewidział, ale tak jak wichra będę robił, to zobaczycie, że będzie trochę inaczej. A przynajmniej nie będę miał dwóch identycznych. No też, też jest inny numer, bo tam wicher ma już naklejony, jak wiecie, kadłub jest zrobiony dwieście siedemdziesiąt cztery. No i tutaj będzie całkiem inaczej, tutaj to przy, przy tych łodziach. Będzie tak jak w książce jest. I tak jak miałem właśnie w tym modelu w jeden czterysta skali, co miałem. Też tutaj było inaczej. No ale tak zrobił autor w małym modelarzu. No to to niech się nikt nie dziwi, że ja robię retusz markerem czarnym, bo wolę to jak białe, a malować farbami nie mam zamiaru, bo to trzeba czekać, aż się schnie. Dlatego ja daję czarny retusz. Nie mam, nie mam szarego markera. A też ponoć słyszałem, że szary marker to jest jakiś do bani. Ale może sobie na próbę kiedyś kupię. No i też yy, kotwice tutaj, yy, łańcuchy kotwiczne na wichrze też będą to inaczej. Bo ja tutaj zrobiłem tak jak jest zaprojektowane na małym modelarzu, a w książce one idą trochę inaczej. Dlatego ja też sobie właśnie zrobię te łańcuchy kotwiczne według książki na wichrze. Gdzie taka długa drabinka przy maszcie do góry, tak jak jest na, na zdjęciu. Bo akurat tutaj akurat też nie ma na zdjęciu tutaj pomocniczy ma nigdzie na maszt, a na zdjęciu na zdjęciu w książce jest, dlatego taką drugą drabinkę, drabinę sobie dałem.
Dobra, to będę kończył. Film oglądam. A już ciemno i zaraz trzeba iść spać, jak się film skończy. Także elegancko. Dobra, to na razie do następnego spotkania na okręcie Grom. Tyle mam zrobione. Także będziemy lecieć dalej na tył. Także jak widzicie, ja robię cały czas moją taktyką, że nie patrzę na części, gdzie jak wkleić. Bo tu na przykład mam części dwadzieścia dwa, a tutaj były części nawet numer pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt. Proszę zobaczcie, są numery od sto sześćdziesiąt do od sto pięćdziesiąt osiem do sto siedemdziesiąt. A tu mamy numery dwadzieścia dwa i ten. A ja po prostu robię po prostu od dzioba lecę w kierunku rufy. Także widzicie, cały górny pokład jest sklejony, relinki dane i cały górny pokład jest sklejony. Także ja to, to jest taka moja taktyka, że lecę po prostu z częściami od przodu do tyłu. Oczywiście tutaj jak robię, to sprawdzam sobie, czy pierw skleiłem sobie maszt, a dopiero potem cisnąłem ten komin. Chociaż częściami numeracja była osobna, o, o, odwrotnie, ale potem sobie pomyślałem, jak dam komin, to potem może masztu nie włożę, dlatego zawsze sobie przymierzam maszt na tych, na, do tyłu. No, także elegancko. Także ja to jest moja taktyka. Ja lecę od dziobu do rufy i w ten sposób mam cały pokład górny, dziobowy skończony ze wszystkimi częściami. Teraz tu będzie wyrzutnia torped i potem będę leciał w śródokręcie, nadbudówka i potem torpedę znowu. Także widzicie, torpeda ma numer sto, a tu ma sto dwadzieścia sześć, sto dziewięć, a ja nie będę robił tej torpedy razem z tą, tylko tą zrobię, bo ona leci od dziobu do rufy. I tak będę sobie. Tylko wiadomo, jak robię nadbudówkę rufową, to pierw sobie robię ten tylny, te drobnice, żeby mieć już to skończone. Także ostatnim etapem budowy u mnie zawsze jest nadbudówka rufowa. Dobra, to do następnego odcinka na moim kanale z okrętami lub makietą kolejową. Cześć.